Język angielski, najlepszy sposób nauki czasowników nieregularnych posegregowanych w zależności od wzorów. Część druga. Tutaj przygotowałam dla Was fiszki czasowników nieregularnych, które posegregowałam w zależności od wzoru, co powinno pomóc Wam w ich opanowaniu. W następnym filmiku pojawią się całe zdania z ich użyciem. Proszę, daj znać, jak moje fiszki sprawdziły się w nauce czasowników nieregularnych. Nauka czasowników nieregularnych często wiąże się z zapamiętaniem, ćwiczeniem i kontaktem z ich użyciem w kontekście. Konsekwentna praktyka w pisaniu i rozmowie. Czytanie i słuchanie treści w języku angielskim, w których w sposób naturalny występują czasowniki nieregularne, może również pomóc Wam utrwalić poprawne formy. Proszę, powtarzaj za mną. Zwróć szczególną uwagę na wymowę. Uważam, że ten filmik będziesz musiał, musiała powtórzyć wielokrotnie. Jestem jednak pewna, że pomoże on w opanowaniu czasowników nieregularnych. Powodzenia! One. Present simple, infinitive, czas teraźniejszy prosty, bezokolicznik. Begin. Begin. Zaczynać. Past simple, druga kolumna, czas przeszły prosty. Began. Began. Zaczął, zaczęła, zaczęło i tak dalej. Past participle, trzecia kolumna, imiesłów czasu przeszłego, begun. Begun. Zaczynać. Begin. Began. Begun. Jeszcze raz. Begin. Began. Begun. Two. Present simple, infinitive, czas teraźniejszy prosty, bezokolicznik. Drink.
Drink. Pić, wypić. To było i, drink, nie drink, drink. Past simple, druga kolumna, czas przeszły prosty. Drunk, drunk. Past participle, trzecia kolumna, imiesłów czasu przeszłego. Drunk, drunk. Pić, wypić. Drink, drunk, drunk. Jeszcze raz. Drink, drunk, drunk. Three. Present simple, infinitive, czas teraźniejszy prosty, bezokolicznik. Ring, ring. Dzwonić, zadzwonić. Past simple, druga kolumna, czas przeszły prosty. Rang, rang. Dzwoniłem, dzwoniłam, dzwoniło i tak dalej. Past participle, trzecia kolumna, imiesłów czasu przeszłego. Rang, rang. Dzwonić, zadzwonić. Ring, rang, rang. Jeszcze raz. Ring, rang, rang. Four. Present simple, infinitive, czas teraźniejszy prosty, bezokolicznik. Run, run. Biegać. Past simple, druga kolumna, czas przeszły prosty. Ran, ran. Biegałem, biegałam, biegało i tak dalej. Past participle, trzecia kolumna, imiesłów czasu przeszłego. Ran, Run. Biegać. Run, run, run. Jeszcze raz. Run, run, run. Five. Present simple, infinitive, czas teraźniejszy prosty, bezokolicznik. Sing, sing. Śpiewać, zaśpiewać. Past simple, druga kolumna, czas przeszły prosty. Sang, sang. Śpiewałem, śpiewałam, śpiewało i tak dalej. Past participle, trzecia kolumna, imiesłów czasu przeszłego. Sung, sung. Śpiewać, zaśpiewać. Sing, sang, sung. Jeszcze raz. Sing, sang, sung. Six. Present simple, infinitive, czas teraźniejszy prosty, bezokolicznik. Swim, swim. Pływać, popływać. Past simple, druga kolumna, czas przeszły prosty. Swam, swam. Pływałem, pływałam, pływało i tak dalej. Past participle, trzecia kolumna, imiesłów czasu przeszłego. Swam, swam. Pływać, swim, swam, swam.
Swim, swam, swam. Seven. Present simple, infinitive, czas teraźniejszy prosty, bezokolicznik, sink, sink. Tonąć. Past simple, druga kolumna, czas przeszły prosty, sank, sank. Zatonął, zatonęła, zatonęło i tak dalej. Past participle, trzecia kolumna, imiesłów czasu przeszłego, sunk, sunk. Tonąć, zatonąć, sink, sank, sunk, sink, sank, sunk. Zaczynać. Begin, began, begun. Jeszcze raz. Begin, began, begun. Pić, wypić. Drink, drunk, drunk. Jeszcze raz. Drink, drunk, drunk. Dzwonić, zadzwonić. Ring, rang, rang. Jeszcze raz. Ring, rang, rang. Biegać. Run, ran, run.
Jeszcze raz. Run, run, run. Śpiewać, zaśpiewać. Sing, sang, sung. Jeszcze raz. Sing, sang, sung. Pływać. Swim, swam, swam. Swim, swam, swam. Tonąć, zatonąć. Sink, sank, sunk. Sink, sank, sunk. That's all. See you later. Poland, you stay classy.